Port morski w Policach jest węzłem, w którym zbiegają się niemal wszystkie środki transportu: rzeczny, lądowy, samochodowy i kolejowy. To czwarty pod względem wielkości przeładunkowy port w Polsce, ale także jedyny, który nie posiada bezpośredniego połączenia kolejowego z własnym zapleczem. Dlatego wraz z pogłębieniem i modernizacją toru wodnego Szczecin-Świnoujście podjęto decyzję o konieczności budowy brakującej infrastruktury torowej oraz o zwiększeniu dostępu do terminalu od strony lądu poprzez budowę w Policach nabrzeża ciężkiego.
Jeżeli chodzi o zaawansowanie projektu kolejowego, czyli de facto budowę nowej stacji Port Police wraz z niezbędną infrastrukturą transportową, to jesteśmy na etapie pozyskiwania pozwoleń na budowę, aby móc urzeczywistnić tą inwestycję. Następnie, jeżeli otrzymamy niezbędne zgody korporacyjne, chcielibyśmy wspólnie z PKP PLK, a to jest nasz bardzo ważny partner w tym przedsięwzięciu, uruchomić przetarg celem wyłonienia firmy, korporacji, która by nam tą infrastrukturę wybudowała w najbliższym czasie. Natomiast jeżeli chodzi o drugą inwestycję w porcie w Policach, a mianowicie budowę nowego nabrzeża, nabrzeża uniwersalnego ciężkiego, to jesteśmy na etapie oceny w ramach postępowania ofert, które otrzymaliśmy. W wyniku tego postępowania chcielibyśmy wyłonić firmę, która przygotuje dla nas całe opracowanie, cały projekt wraz z niezbędnymi pozwoleniami na budowę, tak aby następnie móc przejść już do etapu budowlanego.
Budowa nowego terminalu umożliwi Policom równoczesną obsługę dodatkowo dwóch statków pełnomorskich oraz pozwoli na zwiększenie możliwości przeładunkowych nawet dwukrotnie.
Zarząd Morskiego Portu Police jest spółką należącą do grupy kapitałowej Grupa Azoty. Tak więc jako okno na świat Grupy Azoty w pierwszej kolejności port obsługuje przeładunki towarów, produktów, surowców na rzecz zakładów chemicznych Police i całej Grupy Azoty. Niemniej jednak równocześnie prowadzimy proces, który zmierza do tego, abyśmy uzyskali status portu uniwersalnego, portu otwartego na innych kontrahentów, którzy oczywiście też chcieliby korzystać właśnie z naszych zasobów.
Inwestycja, choć znajduje się jeszcze na etapie projektowym, już wzbudza spore zainteresowanie w branży. Niewątpliwie wpływa na to także budowa zupełnie nowego korytarza transportowego. 50-kilometrowe zachodnie obejście Szczecina wraz z dwoma ponad 5-kilometrowymi tunelami drogowymi pod Odrą zagwarantuje jeszcze lepsze skomunikowanie terminali i terenów portu oraz zwiększy jego możliwości transportowe. A w perspektywie najbliższych lat podniesie także atrakcyjność powiatu polickiego jako miejsca do inwestowania.
Port w Policach jest bardzo atrakcyjnym miejscem dla potencjalnych inwestorów. Te nowe inwestycje, inwestycje w samym porcie, jak i też w całym powiecie polickim, między innymi też nowo powstałe Polimery Police, Powodują, że wielu inwestorów, potencjalnych inwestorów polskich, zagranicznych, prywatnych i publicznych kieruje się do nas, są zainteresowani inwestowaniem tutaj, tak? Mają świadomość tych wszystkich inwestycji, tych wszystkich nakładów finansowych, zupełnie powstawania nowych korytarzy transportowych, co uatrakcyjnia to miejsce. Tak więc przyszły hub policki jest otwarty na nowych inwestorów, no i oni odrabiali zadanie domowe i mają świadomość tych wszystkich przedsięwzięć wielkich, kosztownych, które się tutaj dzieją albo są już na ukończeniu. Tak więc nie dziwi to, że między innymi takie grupy kapitałowe jak Orlen czy KGHM są żywotnie zainteresowani, aby tu inwestować. Zachodnie drogowe obejście Szczecina, czyli obwodnica dla naszej całej metropolii szczecińsko-polickiej, to jest strzał w dziesiątkę. To jest inwestycja, na którą czekają z jednej strony mieszkańcy Szczecina, Polic, turyści, jak i przedsiębiorcy. Zupełnie nowy korytarz transportowy, 50 km drogi szybkiej S6 wraz z tunelami pod Odrą rozwiązują wszystkie problemy natury komunikacyjnej tutaj tych terenów. Bo z jednej strony nowe tunele kategorii A pozwolą na to, aby z Polic i do Polic transportować przez Odrę no, niemalże wszystkie produkty, wszystkie surowce bez żadnych ograniczeń. Z drugiej strony jest to niewątpliwie zupełnie nowe uatrakcyjnienie terenów powiatu polickiego, ale też samego Szczecina, ponieważ te tereny zostaną na nowo skomunikowane, otwarte dla inwestorów. Tak więc jest to długo wyczekiwana, ale już na wyciągnięcie ręki inwestycja, która zupełnie odmieni te obszary.
Nie bez znaczenia dla portu w Policach oraz całej Grupy Azoty są inwestycje, które powstały bądź są obecnie realizowane w całym województwie zachodniopomorskim. To przede wszystkim Polimery Police wraz z gazoportem, budowa sieci dróg ekspresowych, rozbudowa świnoujskiego terminalu LNG, budowa tunelu pod Świną czy gazociągu Baltic Pipe. 8 września na terenie stołówki Grupy Azoty Police odbędzie się zakładowy Pchli Targ. To akcja charytatywna, z której dochód zostanie przekazany dla Zachodniopomorskiego Hospicjum dla Dzieci i Dorosłych. Pomóc można na dwa sposoby: przekazując artykuły na sprzedaż oraz poprzez udział w wydarzeniu i zakup dowolnych przedmiotów.
Każdy z nas ma w domu rzeczy niepotrzebne, które zawadzają, przeszkadzają lub jakieś nietrafione prezenty. Nie wyrzucajmy ich, dajmy im drugie życie. Wystarczy przynieść je do nas, do biura komunikacji. Sprawne, czyste przedmioty, książki, artykuły gospodarstwa domowego, artykuły dekoracyjne. My wystawimy je na sprzedaż, a środki zgromadzone ze sprzedaży przekażemy dla Zachodniopomorskiego Hospicjum dla dzieci i dorosłych.
Przedmioty należy dostarczyć do Biura Komunikacji, pokój 226 zlokalizowany w biurowcu głównym. Można to zrobić do końca sierpnia w dni powszednie od poniedziałku do piątku, w godzinach od 9 do 15.
Biuro Komunikacji zaprasza wszystkich pracowników Grupy Kapitałowej Grupy Azoty Police oraz mieszkańców do wzięcia udziału w akcji Zakładowy Pchli Targ.
Zachodniopomorskie Hospicjum dla Dzieci i Dorosłych w Szczecinie od 2006 roku pomaga nieuleczalnie i terminalnie chorym w sytuacji, gdy medycyna szpitalno-kliniczna nie potrafi im już pomóc. Przekazane rzeczy, które nie znajdą nowego właściciela, trafią do szczecińskiego Ekoportu, a następnie za pośrednictwem Galerii Szpargałek zostaną ponownie wystawione na sprzedaż. Cały dochód zostanie przekazany na rzecz organizacji pożytku publicznego. Na terenie jednostki biznesowej Nitro trwa kontrolowany przestój związany z remontem rocznym instalacji mocznika. To standardowe działanie związane z koniecznością generalnego przeglądu wszystkich urządzeń oraz naprawy bądź wymiany zużytych elementów.
Są wykonywane przeglądy, naprawy, spawania, wszelkie prace remontowe, których nie jesteśmy w stanie wykonać podczas pracy instalacji w ciągu roku. A zakończenie jest przewidywane na 18 wrzesień, czyli mniej więcej miesięczny postój i staramy się wykorzystać ten czas maksymalnie.
Na okoliczność przeglądu przygotowany został precyzyjny harmonogram zadań oraz scenariusz funkcjonowania pozostałych instalacji. Postój rozpoczął się w piątek 19 sierpnia, a już w poniedziałek 21 sierpnia pracę rozpoczęły grupy remontowe.
Wykorzystujemy ten czas do przygotowania instalacji do rocznej pracy. Czyli przez rok zbieramy informacje, jak pracuje instalacja, które aparaty będziemy musieli naprawić, przedłużyć tak zwany dozór, czyli inspektorzy też dozoru też sprawdzają aparaty, które muszą być sprawdzone. No, wykonują wszystkie możliwe naprawy, które są wymagane w przeciągu tam roku.
Postoje instalacji produkcyjnych odbywają się cyklicznie co rok, aby utrzymać aparaty w dobrym stanie technicznym. Po zakończeniu prac remontowych przeprowadzane są ostateczne próby sprawności instalacji. Ostatnie gwałtowne zjawiska pogodowe spowodowały, że ratownicy Zakładowej Straży Pożarnej Grupy Azoty Police nie mogli narzekać na brak pracy. Silne podmuchy wiatru skutkowały interwencjami związanymi głównie z usuwaniem połamanych i powalonych drzew.
Takie zdarzenie mieliśmy w poprzedni weekend. Tu na niewielkim terenie zniszczeniu uległy trzy drzewa. Na parkingu za moimi plecami uszkodzeniu uległy trzy samochody i jedna osoba została poszkodowana. Całe szczęście po krótkotrwałym pobycie w szpitalu została wypisana do domu.
Czynności mające na celu zapewnienie bezpieczeństwa pracowników i zabezpieczenie mienia spółki trwały kilkanaście godzin popołudniowych. Strażacy wykonywali pracę zarówno z poziomu gruntu, jak i przy użyciu 62-metrowego podnośnika ratowniczo-gaśniczego B62. O potencjalnych zagrożeniach informuje Rządowe Centrum Bezpieczeństwa. Wiadomości z ostrzeżeniem nie należy ignorować. Alert ma pomóc uniknąć niebezpieczeństwa lub zminimalizować jego skutki.
W takiej sytuacji należy podjąć pewne przedsięwzięcia polegające na usunięciu materiałów, które mogą spaść z dachu, balkonu lub mogą zostać poderwane z powierzchni gruntu, jak płyty, blachy, doniczki, temu podobne przedmioty. Należy unikać parkowania w pobliżu drzew, unikać otwartych przestrzeni i najlepiej pozostawać wewnątrz budynków w warunkach bezpiecznych.
Zakładowa Straż Pożarna każdego dnia dba o bezpieczeństwo pracowników polickiej spółki. Jej obowiązki nie ograniczają się tylko do reagowania na miejscowe zdarzenia, do których z uwagi na specyfikę branży produkcyjnej może dochodzić na terenie zakładu. Realizuje ona szereg zadań profilaktycznych i informuje społeczeństwo o zagrożeniach, a w razie ich wystąpienia pomaga usunąć ich skutki.